On naprawdę myśli, że to fair? Jak poradzić sobie z taką niesprawiedliwością w związku? Od kilku miesięcy z moją partnerką, Kasią, mamy problem, który wydaje się nie mieć końca. Oboje jesteśmy zatrudnieni na pełen etat, ale to ona postanowiła, że wyłącznie ona zajmie się gotowaniem i sprzątaniem w naszym mieszkaniu. Gdy zaproponowałem, żebyśmy podzielili obowiązki, Kasia odparła: jestem lepsza w gotowaniu, a ty i tak zawsze się wtrącasz. W odpowiedzi na to stwierdziłem, że to może nie być najlepsze podejście, bo oboje żyjemy w tym domu. Nie minęło wiele czasu, a ja byłem sfrustrowany tym, że każdy weekend spędzam na sprzątaniu, podczas gdy Kasia relaksuje się na kanapie, często grając w gry lub oglądając seriale. W końcu, po kolejnej kłótni, powiedziałem, dlaczego wszystko zależy tylko od ciebie? To nie jest sprawiedliwe, że ja muszę to wszystko dźwigać sam. Kasia się wściekła i wykrzyczała, nie umiesz docenić, co robię. Czułem się zraniony. Próbowałem rozmawiać i wyjaśnić jej, jak się czuję, ale ona nic sobie z tego nie robiła. Teraz czuję się w pułapce i nie wiem, jak naprawić nasz związek. Czy to ja jestem tym złym?